Rachmistrz nexo, nexo Pro. Automatyczne dodawanie V A T do zapisu w K P I R. W wersji pięćdziesiątej pierwszej możliwe będzie włączenie mechanizmu automatycznego dodawania zapisów V A T do wprowadzanych przychodów i wydatków w K P I R. Stosowne ustawienia znajdują się w definicji okresu obrachunkowego i działają odrębnie dla sprzedaży i zakupu. Po zaznaczeniu pola automatycznie twórz powiązany zapis V A T sprzedaży konieczne jest podanie rejestru V A T, do którego dodawane będą automatyczne zapisy lub szablonu V A T, według którego utworzony będzie zapis. Po zapisaniu ustawień mechanizm jest aktywny. Od teraz podczas dodawania przychodu czy wydatku do K P I R w formularzu zapisu od razu aktywna będzie zakładka V A T. Przejście do niej spowoduje automatyczne wyliczenie wartości w zapisie V A T na podstawie kwoty wpisanej do jednej z kolumn w K P I R. Należy pamiętać, że kwota trafi do zapisu V A T w stawce, która w słowniku stawek V A T, opcja kolejność i aktywność stawek krajowych, została ustawiona jako pierwsza.